Damn, what the fuck is this? Damn.
Man, what you doing? Digging graves?
Gotta get this. Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn! Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look! Get in, fool.
Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dervit T V, a dzisiaj wam przedstawiam G T A San Andreas.
Is this old motherfucker? When the hell is it?
Kolejna misja z San Andreas, tak.
Relax, man. We ain't there yet.
Ta misja się nazywa Domowa Inwazja.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Chyba wiem, o co kaman, będziemy okradać
Shut up.
You can't stop me.
starszego pana.
Who can't?
Tak, grałem, przeszłem, y, wszystkie misje.
Whatever.
Y, wszystkie misje przeszłem w G T A San Andreas i ja coś już o tym wiem. Bo ja tylko powiem, że to jest zajebista gra. Zawsze w nią gram, grałem i będę grał.
Move, homie.
Okej, pojedziemy z, nasz, z Ryderem do... pod ten domek, stało słomek. Boję się, żeby ta ciężarówka się nie wywaliła, bo w każdej chwili może walnąć tu nam gdzieś. O lol.
You a comedian?
Jaki idiota. Widzieliście? Net urwał słupa. Jak zwykle deszczyk, zawsze pada deszczyk w tej misji.
Jedziemy obkradnąć pana.
Let's storm the place.
Okej.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Yeah, yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you Buster Carl.
Zamknij mordę.
Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Musi cały czas być cicho. Ale... Mm. Alt, naciskam alt.
Keep it coming, C J.
Okej, tu też będzie skrzynka jakaś, mi się wydaje. Tak, dobrze mi się wydawało.
What I tell y'all? He making a killing.
Idź przynieś następną skrzynię. Dobra. Boję się, że nam braknie czasu, ale walić to może nie braknie. Jeszcze dwie skrzynie. Nasz bohater prawie ca-, w ogóle nie robi hałasu.
You a natural housebreaker, homie.
Znajdź skrzynię albo wsiądź do ciężarówki, rozładuj. Co tam było? Do ciężarówki mogę wejść, lol. Niby bym weszedł, on by to zrobił. Gdzie była ta skrzynia? Tam były jeszcze dwie.
Trzy. Lol, jeszcze trzy. Mam nadzieję, że nam starczy czasu, nie wiadomo.
There's plenty more in there, homie.
Możemy wejść do ciężarówki i a on to będzie przynosić, a my mamy to rozładować. Lol, dobra. To chyba ja wsiądę zaraz, nie wiem. Za trzy minuty i pięć sekund on będzie wstawał, lol. Mo- zdążymy, na pewno zdążymy. No szybko ruszaj dupę. Następna misja chyba będzie okradanie wujka Sama. Tak mi się wydaje.
Take him for everything you can get.
Okej. A żeby nie zamknąć domu, to jest chore. Na noc. Bo tam ten burak nie zamknął. Teraz mógłbym go zawalić, wziąć, walnąć mu ten czachule. Zaszczelić byłoby go i by ten... Jaka normalnie tapeta. Głowa lol. Bo mu się zaraz podnieci ten mój bohater. Jak takie tapety bierze, pokazuje tam. Dobra, konwertuje mi się Let'splay z Minecrafta S G, Beans S G. Okej. Zanosimy, wpierdalamy się do ciężarówki.
Wróć bezpiecznie do kryjówki. Okej.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
One day, very nana, giszy, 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 one day,
Did I hear something? It sound like the buster complaining again.
Man, this is child.
very nana, manisajos.
And I ain't talking to him no more, fool.
Jaką prostytutkę teraz weźmiemy? Ją zawieziemy w kanały Mazombicki, oddzielony od Madagaskaru. A, bo mamy jechać tam, nie na nasze osiedle.
You wanna get bust on?
Lol, myślałem, że na nasze osiedle.
I'm too high for this shit. Move!
Ja już myślałem, że na nasze osiedle, a to tam trzeba, do tej kryjówki. Lol. Giszy, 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 one day, very nana, manisajos, mani giszy, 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 one day, very nana. Okej, zaparkowaliśmy.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Możesz dokonać włamania w nocy, kiedy nie wykonujesz zadań posiadaczom. Okej. Musisz wejść do takiego typu ciężarówki, aby rozpocząć. Załaduj ciężarówkę i następnie zabierz jak...
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Okej, fajnie, możemy wziąć. Dobra, misja ukończona. To dzięki wam za obejrzenie filmika. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania mojego kanału i dawania pozytywnych komentarzy. Ta, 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 ta. No to siemka wszystkim. Pa! Ciao!